Cześć, witam Was serdecznie na dorota kropka in z Nowego Jorku. E, opowiem Wam dzisiaj troszeczkę o tym, jak właściwie się tutaj znalazłam. Opowiadałam Wam już, jaki jest plan całej mojej wyprawy do U S A. E, wyprawę tak naprawdę zaplanowałam sobie, że ją zorganizuję już w styczniu dwa tysiące trzynastego roku, bo wtedy kupiłam sobie bilety. Wtedy udało mi się kupić bilety w liniach lotniczych United, chociaż tak naprawdę operatorem tych lotów i tak była Lufthansa. Kupiłam sobie bilety z Wrocławia przez Frankfurt do Nowego Jorku, a bilet powrotny sześć tygodni później z Chicago przez również Frankfurt z powrotem do Wrocławia. I te bilety kosztowały mnie około dwóch tysięcy złotych, około dwóch tysięcy stu, maksymalnie chyba dwustu, nie pamiętam już jaki dokładnie był przelicznik. I szesnastego sierpnia, po praktycznie pół roku, wyleciałam z Wrocławia w moją podróż, kolejną podróż życia, myślę, że jeszcze fajniejszą, jeszcze ciekawszą, która pobije zeszłoroczny wyjazd do Australii, na pewno dłuższą, bo na sześć tygodni. Doleciałam tutaj, z Wrocławia wyleciałam, przesiadłam się we Frankfurcie dosyć szybko, bo miałam tylko półtorej godziny, a tam jednak trochę tym autobusem też trzeba potem z samolotu, jak się wysiądzie, dojechać do terminala. Na terminalu jeszcze zdążyłam zrobić na strefie bezcłowej, na duty free zakupy. Kupiłam sobie szybko perfumy i wodę do picia, żeby mieć co pić, jak już wysiądę z samolotu w Nowym Jorku. Na pokładzie oczywiście był posiłek, więc tutaj zakupy na pokład, kiedy leci się Lufthansą, nie są konieczne. I doleciałam do Nowego Jorku, była chyba godzina dziewiętnasta. Kiedy wysiada się na lotnisku w J F K, to można przesiąść się do takiego specjalnego pociągu, który dowozi pasażerów do centrum. Trzeba sobie wykupić bilet, albo po prostu trzeba wyjść z lotniska, można złapać w odpowiednim miejscu taksówkę, a można też pójść na stanowisko, z którego odjeżdżają autobusy i ja właśnie w ten sposób zrobiłam. Za szesnaście dolarów dojechałam sobie na Manhattan do stacji Grand Central. Tam przesiadłam się do metra i metrem przejechałam już do Chinatown, gdzie mam hotel i gdzie przez najbliższe dziewięć noclegów, właściwie już osiem, bo jeden mam za sobą, będę nocowała, będę mieszkała i stamtąd będą właśnie z Chinatown, bo ja mieszkam pomiędzy Chinatown a Little Italy, stamtąd będą wszystkie moje wypady na miasto do Nowego Jorku organizowane. Trzeba sobie kupić w metrze, w automacie bilet. Ja miałam <laughs> takie trochę szczęście w nieszczęściu, dlatego że akurat automaty nie przyjmowały kart płatniczych, a miałam za mało gotówki, żeby kupić sobie bilet za trzy dolary, za mało takiej drobnej gotówki, a z kolei automaty biletowe wydają maksymalnie, chyba z tego co pamiętam, dziesięć dolarów, a ja miałam banknot pięćdziesięciodolarowy, więc obsługa na stacji metra po prostu wpuściła mnie do tego metra razem z jeszcze jedną dziewczyną, która również miała podobny problem, za darmo.
Moi drodzy, no i właśnie, znalazłam się w Nowym Jorku, już powoli zaczynam tutaj robić mały rekonesans i mam nadzieję, że będziecie razem ze mną zwiedzać to piękne miasto. Zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście zasubskrybowali kanał dorota kropka in o nazwie Sprytna Dorota na YouTubie, żebyście zaglądali na bloga, żebyście zaglądali na drugi kanał, na Pozytywna Kuchnia i na bloga kulinarnego mojego pozytywna kuchnia kropka p l. No i oczywiście będę też na bieżąco na moich stronach fanów publikowała różne zdjęcia, różne filmiki, również na, Instra- na Instagramie, na moim koncie Dorota Kamińska, także w wielu miejscach można mnie śledzić. I co, mam nadzieję, że wspólna podróż będzie się Wam podobała razem ze mną, tak wirtualnie trochę. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, pozdrawiam Was gorąco z Nowego Jorku. Ja mam piękną pogodę, chodzę sobie dzisiaj od rana, jeszcze się nawet nie zgubiłam, dlatego że tutaj wszystko jest świetnie oznakowane i naprawdę wystarczy, nawet nie trzeba kupować sobie internetu, chociaż ja oczywiście sobie go kupię, ale na razie dzisiaj jeszcze tego nie zrobiłam i są tutaj dostępne publicznie różne miejsca, czy to w kawiarniach, w restauracjach, czy nawet tak jak teraz w Battery Park, gdzie akurat jestem. Można sobie połączyć się za darmo z internetem i nadawać na żywo dla Was. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!